Alkoholem najczęściej spotykanym w domowych spiżarniach jest chyba migdałowe amaretto. Dodatek do ciast, kawy i w końcu do koktajli. Za chwilę przed Wami Królewna Śnieżka, czyli Snow White. Koktajl słodki, deserowy i energetyczny. Schładzam kieliszek koktajlowy. Następnie do szklanicy barmańskiej wrzucam lód. W równych proporcjach wlewam wódkę. Ja naleję po 30 ml. Następnie amaretto, również 30. I śmietankę. Śmietankę, jakiej używam, to 18% śmietanka do zup i sosów. Jeżeli królewna miałaby nas odwiedzić w letnie południe, użyłbym zamiast śmietanki mleka, które doda takiej letniej lekkości. Wszystko dokładnie wstrząsam. Następnie odcedzam przy pomocy sita do mojego schłodzonego kieliszka. Zbieram ewentualną pianę i wszystko z wierzchu dekoruję czekoladą. Poznajcie Królewnę Śnieżkę, pachnącą migdałami i czekoladą. Ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.